Siema, dzisiaj znajdujemy się znowu w C S-ie z trzema gośćmi, znowu takimi samymi jak ostatnio. Przedstawcie się i do mnie nie strzelać, proszę. Przedstaw się.
On nie żyje.
No to przypał, następny.
A, Mixon, Mixon, Mixon,
Musztarda.
Mixon.
Mixon.
Musztardinio.
Natalia.
Dobrze. To są silverki walone. Nie, co się przepraszam, że walone powiedziałem. No nie strzelajcie!
Co jesteś Silver?
Nie.
<laughs> Ty jesteś bez rangi, chłopie.
Dobra, cicho, cicho to...
Kur, co to było?
No teraz dokończę, teraz dokończę.
E, bo ktoś mi w okno napierd...
<laughs>
Pieniądze, dwóch.
Ja będę miał lekkie ułatwienie, mapa to jest cash, ale właśnie taka wallhack, że tutaj na przykład widzę przez to, przez to widzę. Wy do mnie strzelacie, zabiję was! Oczywiście jeśli wygraną, dostaną nagrodę. Będziemy grali do ośmiu rund, yy, tak na skrzydłowym, tylko u nas nie będzie się dało zremisować, po prostu będzie wygrany. I co, zaraz poznacie moje ułatwienie i zaczynamy. Dobra, to zaczynamy, powodzenia.
Dzięki.
Takie jest moje ułatwienie, widzowie powinniście już wiedzieć. I lecimy.
Nie wiemy.
I nie widzicie?
A, ale ty nam też musisz powiedzieć.
No właśnie, tak działa.
Nie wiem. Oczywiście oni nie wiedzą o moim ułatwieniu.
Co, gdzie jest?
Śmieć.
Natalia Info?
A, no powiedziała, że jestem śmieć.
No, było. <laughs>
Dobra.
Co on ma za załatwienie?
Nie wiem, próbuję wyczaić.
<laughs> Ty się spróbuj, ty, ty próbuj zacząć grać, a nie.
No mówię ci, że większy damage.
Nie.
<laughs>
Dzięki.
Gdzie on jest?
Ej, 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 zobacz, zobacz na ścianę.
Co? Aha.
Bo tam, bo tam było tego. Bo tam było, było widać przez ścianę, nie?
Jak ty nie wybuchłeś?
No uciekłem, chłopie.
Ty masz na pewno więcej H P albo coś takiego.
Dwa H P mi zostawiło. A może mam szesnaście tysięcy na start?
No.
Kasy.
Aha. Tuzinki?
Bo ty myślisz, że on ci powie, co ty masz. No.
Zostaw mnie.
Gdzie on? Jezus, mogłem go zabić.
Kurde, próbuję przeskanować, ale nie wiem, czy tam się da skanować w sumie. Ilu was tu jest? Ja cofam, bo za dużo was jest.
On cofnął, cofnął. A! Ale nie przeskanowała.
Dobra, to sobie zaplantuję.
Don't plant.
Tutaj to też jest w wallhacku, Boże święty, jaka faza jest na sajcie B.
Mówisz?
No. Mówię.
A musztarda ty nie musisz iść na shifcie, bo on ci widzi.
Ja też go widzę.
Oj, od razu nie widzisz.
Loła ma. Musisz. Minus pięćdziesiąt H P.
Dobra.
No, ale on ma więcej H P, bo zebrałam mu sto dwadzieścia pięć w czterech, trzech hitach.
Uff.
Zabrałam mu sto dwadzieścia pięć siaka.
Ile mi zadałaś niby?
Bo ja mu zadaję...
sto dwadzieścia pięć.
Ty dostałaś sto dwadzieścia pięć, zobacz w konsolę, od ciebie otrzymałem siedemdziesiąt. W sensie nie, nie chcę się kłócić, nie czy coś, ale na pewno nie zadałaś mi tyle.
Ale że ma sto pięćdziesiąt.
A, dobra, from, nieważne.
Ty mi nic nie zadałaś.
Też nie umiem, sorry, sorry.
Aha, smi... Ha, zadano sto czterdzieści H P.
No teraz musztarda dobrze zadał.
On ma dziesięć H P może. Może.
A tego, a Natalka to mi nic nie zadała, nie? Ona po prostu sobie wybiła jak szef i by nic mi nawet nie, ona nawet nie oddała strzału.
No ja zwiedzam.
Wow!
Ja zwiedzam miejscówkę, daj mi spokój.
Lutuj go. Nie no.
No kurde, zagubiłem się.
Brawo.
Ale G Z, pierwsza runda dla was.
I ile mu za... On ma dwieście.
Zaraz.
Ta, on ma więcej H P. Dobra, to już wiemy, co ma.
No.
Brawo.
Gdzie on jest? Aha.
Nice try.
O, haka ma.
<laughs>
<laughs>
A.
Ej, gdzie jesteście?
To jest B. Na sajcie A.
Natalki już nie ma na przykład. By zaraz też może nie być.
Mhm.
Ty! Wow! Widzowie, widzieliście to?
No kurde.
Przypał był. Zapomniałem o tym. Nie, nie rzucił mi tego?
Ja nie wiem, co zrobić teraz.
No i znowu mi tego nie rzucił?
Ja już nie zdążę.
Plus.
Spierdalaj.
No.
Powiem wam tak, na C T będzie wam o wiele, w sensie na Potero będzie wam o wiele łatwiej.
Ale że znowu w tym samym miejscu stoisz?
Ej, będzie wygrał.
MissterM?
Nie.
No, tylko że z drugiej strony. Prawie w tym samym.
No ale no to nie to samo. Wow! Zostaw mnie! Nie, jeszcze zapomniałem, zapomniałem, no wiecie,
W.
Sprawdź, ile mu dałeś.
wiecie, że mam dodane H P, więc zapomniałem dodać sobie H P. Bo jest komenda na to.
Eee,
Ja, dobra, ale to moja wina, nie? To jest moja wina.
sto piętnaście mu dałem.
B.
O.
Wcale, że nie.
dwadzieścia osiem.
No to jeszcze dwieście siedemdziesiąt osiem.
No, dużo nam to daje. Aha.
<laughs>
Co?
Tak myślałem, że właśnie coś tu może być, więc...
Wytyfy.
Oj, o, Holender! To skanuję! To skanuję! <laughs> Dobrze.
No to skanuję sobie.
Nie.
Kurde, mogłem na raz defować.
Dobra, myślałem, że cię nie zabiję, chłopie, jakbym cię nie zabił. O.
Ale przecież trafiłem ci za sto dziesięć.
No trafiłeś, ale o, twoi teammates to mi za, nie za, za dużo nie dali. Wow! Zostaw mnie.
B.
Znowu.
No się może zrotować.
Poszedł.
Nie, no nie zratowałem, co wy? Ja bym nie zratował.
czterysta pingu.
A gdzie jesteście teraz?
Mhm.
Wow! No tylko dobrze ci idzie. Wow, już dwieście, to już chyba rekord, co?
Chodźcie. Ja nie zdefuję tego.
Ja pierdzielę.
Kurde, minus czterdzieści sześć. Nie zdążysz.
Już defuję?
Ale <laughs> fart!
A ja nie miałem w ogóle, nie, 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 nie było dźwięku defowania, przynajmniej ja nie słyszałem. Dobra.
Brawo drużyna.
Ja wszystko wiem.
Ja też.
A jednak nie wiem wszystkiego. <laughs> Widzowie, przypał.
Pomocy! On tu idzie. O, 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 nie trafisz mnie?
Tamten co skanuje Glockiem taką grubą ścianę.
Nie trafisz mnie.
Ilu was jest? No wiem, ilu was jest, ale...
No trzech.
No trzech.
Dużo.
<laughs>
Teraz zaplantuję, żeby było ciekawiej.
Nie.
Dostał.
No nie, po co to będzie mi tak... Zapomniałem jeszcze wpis.
trzydzieści trzy.
Okej, nie, nie, trzymamy slajd po prostu. Nie, no po co?
osiemdziesiąt cztery. No. Dostał.
Spoko, on tego nie zdefuje.
Baw się z nim. A w sumie on może na raz on ma tyle.
Tak.
Dobra.
Ty nie? Ała! No i co to?
O, przegrałem. Ale w ogóle tam trochę zwaliłem, bo znowu zapomniałem dodać sobie H P i dodałem, jak już miałem pewnie trzydzieści, jakby tam trzydzieści, no ale to tak nic nie zmieniło.
<laughs>
Jakby.
Kurnata, no.
Zostaw mnie.
No chodź tutaj.
Spokoju.
Jest pod B.
No przecież idę, nie.
O.
Nie, nie! Co?
Brawo.
Ja ci dodam tylko dziewięćdziesiąt dwa tym gównem? Nie!
Ale ty, Natalka, i chodzisz tu jak żółw. Plantuj to. No plantuj szybko, on tu idzie, no.
No przecież on... No, no tu jest mister debilu głupi. Pierdziele, to też na pewno myślisz.
No zanim...
Jak go zwyzywało w ogóle?
Ty idziesz tu jak żółw przecież.
Ja pierdzielę.
Minus trzydzieści siedem.
Dodałem sobie telewizor, więc tak na minus jestem.
Dawaj. A szkoda, że paki nie zaplantowane. Kurde.
No, dla mnie to było najważniejsze, żeby pakę tylko nie zaplantowali.
Nie no, przecież przez to przeskanuję. A już nie zdążysz, nie, już nie zaplantujesz. No strzelaj do niego, no.
Oj, ostro zbroję. No siema, co tam? Porozmawiamy?
Oj.
<laughs>
To nie był granat marzeń.
Prawie mnie zabiłeś. Siema. A co ty robisz?
Mike Tyson, no.
Ty. Ty, bo ja mu dam...
Oran.
Ty, bo ja mu dam uciec, nie.
Uciekaj!
Nie, nie zdąży.
Zdążysz! Za skąd wiesz? On już chłopie plantuje. Nie, nie zdążysz.
Zdąży.
Nie.
Zdąży.
Jeszcze się
Nie, nie zdążę.
<laughs> Jeszcze się
zablokował.
No ale wiesz, że jak tu byłem, to były cztery
zablokował.
Ty.
sekundy. Debilu. To, że się zablokowałem, nic to nie zmieniło.
Jakie to, jak, jak, jakie rage idą powoli. No znowu was nie ma na B?
No nie ma. A co?
O kur!
<laughs> O to chodziło.
czterdzieści sześć.
Ping.
Bo to chodziło?
Aha.
Nie no, mam ping jaki.
Znowu sobie muszę to dodać. No. Ale ja, ja zwalam z tą komendą. Jak coś widzowie teraz sobie dodałem dlatego, bo dam sobie pięćdziesiąt ma za mało H P. Teraz się skapiam.
Co z tego?
<laughs> I co z tego ci powiem? I tak znowu dodam sobie trochę za mało. O, nie będę. Nie! Nie, Boże!
Full auto śmierci!
To się przestać tam się
Nie
Full auto
skanować.
wychodzi.
śmierci!
Ale zepsułem.
Full auto śmierci! No, minus sto, sto siedemdziesiąt trzy jest.
No przytrzymaj to.
Nie! Na czas, na czas! No defuję!
Zdążę.
Mm. Zdążysz.
Ale zepsuła! Ale zepsuła!
Ja piernie!
Ale ją zacina.
Nada.
Ale pi, widzę, że ma pięknie.
No.
Gdzie poszliście?
A.
Nie skanuję?
Świat.
Dobra.
Nie dałem sobie H P znowu.
Brawo. Trudno.
No tak, no mój błąd, no, bo zapominam o tym. Ale...
Ja ci wy... Dodaj sobie H P.
Tak.
Dobra. Co jest? On jest na plecach!
Nie, no nie, mnie była taktyka taka, że nie biję Natalki, bo ona ma lagi. I tak stanąłem ob obok Natalki, biłem do szefuńcia i nie mogłem go zabić. Ile ja mu ci dałem? pięćdziesiąt dziewięć.
Mi?
No to zepsułem.
Drużyna. E, pomocy.
Boże, co się teraz kapię.
Masz go?
Tak mam.
Fuck.
Kurde.
Czyli to będzie ten site.
Nie idzie.
Poszedł mi, poszedł mi dom.
Ale zepsułem, że nie skończyłeś plantować.
Pomocy!
No plantuj no.
Nie mam jak, on mnie goni.
To uciekaj. Au.
Co on ma? No nie. Dobra, wziął akacza.
G G. Chyba. dwieście trzy Natalka, proszę. dwieście trzy.
Nie, ona tu jest! Nie! Boże!
Tak.
O, trzynaście H P!
Ja.
Ja myślałam, że ona jest z tego, ja myślałam, że ona jest na tym samochodzie, na, na żółtym.
Nie.
Czy nie wiem, jak to nazywa, jak, jak to się inaczej nazywa, to przepraszam.
Ja nie wiedziałem, że on ma pompę. Może jesteśmy na A. Nie no.
Albo B.
Albo C.
No nie ma nas na A. To może tak skanować dobrze?
G G.
Nie, nie dodałem sobie znowu H P ty. Wow! Jaka szyszka!
Weź paka.
O nie, ja zepsułem smoka.
Nie no, ja bym jeszcze nie, nie tego psuł szans. No, Natalka dwieście pingu.
Mhm, kto by się spodziewał?
Zostaw mnie, no.
O! Nie!
Brawo.
Nie!
Brawo.
<laughs> Natalka!
S.
Brawo.
Ale ja tak, ja patrzyłem...
Frajer.
Aha, dobra, to Natalka nie dostaje nagrody. Ja myśl, ja patrzyłem przed chwilą plecy, ale nie teraz. Dobra, G G. To teraz widzowie na ekranie pokazuję wam się dobrze, że dostają tę nagrodę.
Na pingu cię porobiłam, śmieciu.
W sensie będę miał trade bana, ale macie te skiny, jakie dostaną. Yy, I tak, no dzięki za gierkę, wam widzowie dziękuję za oglądanie. Co mają zrobić widzowie, bo w ogóle nie, nie mówiliśmy o tym dzisiaj.
Stawić łapkę w górę i
Zostawić suba.
Napisać komentarz, że
I co?
subskrypcję.
jestem super. Nie.
Ale, ale chaos.
Nie, Natalka nie.
Chaos w sensie.
Ja tak, ja tak.
Dobra, no i właśnie jak powiedzieli.
Suba łapkę w górę i napisać, że Mixon jest dobry.
Nie, nie piszcie tego. I oczywiście...
Nie, nie piszę tego.
Yy,
To mister wam wtedy przypnie serduszko.
o!
Nie przypnie.
Ale to, dobra, bynajmniej. Yy, no to tak, jak oni powiedzieli, sub z dzwonem, like, następny film również będzie albo z C S, albo z Keydropa, jeszcze nie wiem. I do zobaczenia, do następnego odcinka. Nara.
Siema.
Pożegnajcie się.
Nara.
Siema.